To już zapłacone, oferent dostał pieniądze, wszystko załatwione.
To jest
Ja mogę pomóc? Dokument jest stosowny.
Można go wyjąć? Na chwilę jeszcze? Czy był cały?
To
Kolekcja razem tu w muzeum. I w ramach jubileuszu miasta Słupska, myślę, jest ten dar, to jest dobra, jest dobry, no, jak się tak, w ramach.
Gestem, dobrym gestem.
Nicht? I muzeum, myślę, będą na zawsze tu i to dlatego cieszę się bardzo i das nie tylko ja, to jest ta Stowarzyszenie Stolper Heimatkreise i, jak pan dyrektor mówi, Lions Club Altenstadt w Niemczech.
Lions Club.
I dlatego jest zawsze dobra pomagać jest zawsze miłość dla mnie.
Tutaj na przykład pokażę Państwu coś, co już jest związane z moim życiem. Tu gdzie jest dyrektor muzeum, to jest rok 77, kiedy w Pobrzeżu zakładaliśmy pierwszy DKF w Słupsku dla młodzieży inteligenckiej, która pokończyła studia. Dzisiaj nie ma śladu po takich przedsięwzięciach. Dokumenty będące własnością mojej ciotki, która do 52 roku była mieszkanką Słupska i ze słupskiej fabryki cukierków stała się dyrektorem największych zakładów cukierniczych Syrena w Warszawie.